W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Ty nigdy nie odmawiasz proszącym swej łaski, swych cudownych darów prosto z nieba. Przez to, że tak bardzo ukochałeś wszystkich ludzi, zsyłasz na każdego potrzebującego Bożego Ducha, wielką siłę, która zdolna jest zniszczyć każdy życiowy mrok. Dziś błagam Cię szczerym sercem, byś zesłał na mnie Ducha Świętego i pomógł mi zwalczyć każde zło, które wkradło się do mego życia. Ty najlepiej wiesz, z czym sobie nie radzę. Duchu Święty, proszę, spocznij na mnie i pomóż mi oczyścić me życie z tego, co ma na mnie tak zły wpływ. Błagam, kieruj mną, działaj w moim sercu, bym z odwagą i mądrością umiała podejść do każdego problemu. Bym z łagodnością, pokorą i nadzieją znosiła każdą krzywdę oraz bym z prawdziwie chrześcijańską miłością umiała budować moje relacje z bliźnimi. Tylko Ty jesteś w stanie naprostować ścieżki mego życia. Duchu Święty, błagam, wskaż mi właściwą drogę, która poprowadzi mnie ku dobru. Rozświetl moje życie, bym umiała rozpoczynać każdy dzień z uśmiechem i modlitwą na ustach. Bym z prawdziwą wiarą potrafiła wykonywać swe życiowe obowiązki i wszystko, czego zechce ode mnie Pan. Proszę, ostrzegaj mnie przed każdym niebezpieczeństwem. Chroń mego ciała, mego umysłu i mojej duszy. Duchu Święty, otwieram się cała na Twoją siłę, którą, jak wierzę, zechcesz mnie obdarzyć. Codziennie będę słuchać Twych podpowiedzi, każdego dnia wypatrywać znaków z nieba i starać się żyć, jak przystało na ucznia Pana Jezusa. Proszę, dopomagaj mi i nie pozwól mnie skrzywdzić. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!